Dobra, siema ludziska. Gramy dzisiaj na One Blocku. Troszkę tu wybudowałem, bo mi mapa nie działała. I trzeba ją było sprawdzić, ale już gramy. Będę tutaj budował na razie wyspę, później może pójdę do Netheru i do Endu. Tylko że nie będę się spieszył tak jak inni się spieszą. Ja sobie będę grał pomalutku, powolutku. Wszystko będę budował, rozbudowywał, tak żebyście widzieli. O kurde. Mhm. Wiedziałem, co tu jest w tej skrzynce. O, woda jest. Woda mi się właśnie przyda. Nie tak. Tu. Dobra, teraz na górę. Wodę zabrać, bo woda się przyda zawsze. I kopiemy dalej. I mamy od razu żwir, bo nic nie spada. Kurde. Dobra, czekajcie. Kurde. Mało, mało tego. Znowu źle. Co tu jest? Jajka. Dobra, poczekajcie, bo trzeba zrobić miejsce na skrzynki. Powiedzcie mi, czy live działa. Jeśli ktoś go ogląda.
Poszł. Nie! Spadła. Bo kurczę blade, nie mam jak. Bo ona mi spadnie. Spadła. Nie mogę teraz, bo live'a robię. Nagrywam na żywo. Ja już jadłem. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Tutaj trzeba powiększyć. Trzy. Cyk, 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 cyk. Raz, dwa. Trzy. Dobra, to by było tak. Raz, dwa, trzy. I to by było tak. I jest. Dobra.
I tell a nigga don't dick ride, don't blick ride, leave it to the double thick thighs, twin sisters.
Kurde, blade, kto mnie straszy?
Drop it down and wobble wobble up, mommy boot it up, she get down and gobble gobble up, cause my money up, slide slide.
Ile kasy dostałem?
Tobi podkreślenie ga.
Pięć złotych.
Live działa bez zarzutu, ale opis zły dałeś bez taga i bez zapisów kategorii, a uczyłem cię, jak to się robiło.
Wiem.
Live z Minecrafta działa, ale z Diablo Immortal już nie chce działać. Więc internetowe gry wypad. Chamuto. Chamuto. Dobra, wybudujmy jeszcze trochę. U. Mm. Może za niedługo pokażę się wam na live z kamerką, tylko nie jestem pewny, czy, czy zdołam się pokazać. Albo nie, na razie się wam nie pokażę z kamerką. Na razie będziecie... A to co? No zwariowała. Co się stało? No zwariowała. Szaleją się najadła. Czekajcie. Nie, może to zróbmy tak. Tak. Jeszcze zróbmy sobie to. O. I zróbmy sobie kilof. I to wszystko. I postawmy tutaj na przykład skrzynkę i powkładajmy sobie to do skrzynki. I cholipka. Tu jest. Dobra, tu jest. Czyli trzeba tak, tak, tak i tak to zrobić. Cyk, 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 cyk. O. Teraz jest dobrze. Dawaj to. Dawaj wełnę. Hamoto. Jeszcze wykopię sobie troszkę i spróbuję zbudować yy, ten mob grinder. Albo nie, wiem jak zrobię mob grinder. Mob grinder zrobimy później.
Druga owca, jeszcze jedna i będę miał łóżko. Łóżko mi będzie potrzebne.
I tell a nigga don't dick ride, don't blink ride, leave it to the double thick thighs, twin sisters.
Dziękuję za następne pięć złotych.
Drop it down and wobble wobble up, mommy boot it up, she get down and gobble gobble up, cause my money up, slide slide.
Tobi podkreślenie ga.
Pięć złotych.
Nie ustawiłeś jakości na oglądanie, masz to teraz poprawić, bo się nie da tego oglądać, zrób to teraz i odpal live jeszcze raz, aż się nauczysz.
Dobra. Czekaj.